Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Anna Andrych, Archipelag, wiersze wybrane. A może tylko Bóg ma prawo mnie oceniać? Dla Niego nie jest ważne, czy stoję pod krzyżem, czy w centrum manifestacji. Boga interesuje, według jakiego kodu patrzę na drugiego człowieka. Jak On mnie postrzega. Czym kieruję się w życiu, na ile mocne są korzenie moich wyborów i wniosków. Ważne jest dla Niego, czy mam przyjaciół, ilu wrogów, dlaczego. Jak sobie radzę na torze przeszkód pomiędzy codziennością a pasją. Kiedyś stanę przed sądem, nie na skłóconej ziemi, ale ostatecznym. I nie będę miała nic do ukrycia. Nie napiszę o śmierci. Pisałam o niej kiedyś, a słowo stawało się ciałem. Niejednym. W uścisku nocy czarnej, ślepej, która moich bliskich obracała w proch. Śmierć strzelała do anioła stróża, dlatego jest taki blady. Patrzy na mnie. Doświadczenie.
Nie umiał słuchać, rozmawiać. Rozpychał się głośno swoimi myślami. Czasem wyciągał moje i gasił w popielniczce. Albo odkładał jak stare gazety. Pozostał dla mnie wyłącznie wersją testową mężczyzny. Czytał Bogdan Dmowski.